Tematem niniejszego wywiadu jest działalność pana Krzysztofa Jędrzejczyka. Dzisiejsza data to 20 maja 2011 roku. Wywiad ów jest przeprowadzony w Polsce w Szkole Podstawowej nr 40 i jest częścią projektu Głosów Obywatelskich, Międzynarodowego Programu Banku Pamięci. Czy mógłby pan Krzysztof Jędrzejczyk potwierdzić, iż deklaracja daru została podpisana, umożliwiając Bankowi Pamięci korzystanie z zapisu tego wywiadu w przyszłości?
Tak.
Dziękuję. Teraz przejdźmy do pierwszego pytania.
Czy mógłby Pan nam opowiedzieć o wydarzeniach, które miały miejsce w sierpniu 1980 roku i jaki był w nich Pana udział?
Słuchajcie, 80. rok. 80. rok to już się wcześniej słyszało, że w Polsce coś się dziać zaczęło, bo to gdzieś tam kolejarze zatrzymali wagony, gdzieś żywności nie chcieli przepuścić. Natomiast ja w tym czasie pracowałem w Zespole Szkół Samochodowych w Gdańsku i mieliśmy inaugurację roku szkolnego, może nie inaugurację roku szkolnego, ale konferencję, posiedzenie Rady Pedagogicznej, które miało jakby przygotować rok szkolny i w czasie tej konferencji, tego spotkania, to była końcówka sierpnia. W czasie tej konferencji, tego spotkania inicjatywa zrodziła się na fali już tego, co się działo w Gdańsku. Wiadomo, że oświata miała w tym czasie wakacje, to też ludzie się nie spotykali. Zawiązania takiej komisji porozumiewawczej, czyli stworzenia podstaw do tego, żeby działała struktura Solidarności w naszej szkole. Zostały spisane postulaty wszystkich nauczycieli i pracowników całej szkoły i z tymi postulatami udaliśmy się do Komitetu Międzystrajkowego w Stoczni Gdańskiej. I do tego komitetu zawieźliśmy właśnie te nasze postulaty, nasze prośby związane z oświatą, z ludźmi pracującymi w oświacie. I została, że tak powiem, wyłoniona trzyosobowa grupa. Między innymi w tej grupie ja byłem. Podeszliśmy do bram Stoczni Gdańskiej, gdzie były tłumy ludzi. Tłumy ludzi, tak jak na zdjęciach niektórych widzicie, brama była przybrana kwiatami, był portret Ojca Świętego Jana Pawła II.
Były służby porządkowe i tak dalej, tak dalej. W każdym bądź razie na teren Stoczni Gdańskiej mogli wpuścić tylko jedną osobę. No niestety tą osobą ja nie byłem. Między nami trzema króciutka rozmowa była. To był czas, kiedy ja miałem troje małych dzieci i wejście tam spowodowałoby, że moja żona niepracująca sama by z trójką dzieci została. Koledzy zresztą to zrozumieli i wszedł kolega, który jak najbardziej w tym czasie miał dużo czasu i mógł się tym zajmować, żeby przekazać to i tam zostać. No i to tak się ten 80. rok u mnie zaczął.
Co pana skłoniło do podjęcia takiej, a nie innej działalności?
Ja w ogóle wywodzę się z takiej rodziny, która, znaczy rodziny mówię w sensie rodzice moi, ale nie tylko rodzice moich rodziców, przynajmniej ze strony mamy, zawsze starała się pomagać ludziom. I to takie szczęście i nieszczęście, jak się jest w takiej rodzinie, dlatego że więcej się robi dla innych, a mniej się robi dla siebie. To jest takie ludzkie, takie od serca, ale no tak jest, że nie zawsze człowiek wtedy pamięta o sobie, o swoich najbliższych i o swojej rodzinie. Chciałem po prostu pomagać ludziom, a szczególnie środowisku oświatowemu, z którym byłem związany od 68 roku. Czyli od 68 roku już pracowałem w oświacie jako pracownik administracji, później jako nauczyciel, później to się różnie tam zmieniało. W każdym bądź razie w oświacie, w szkole zacząłem pracować w 68 roku we wrześniu.
W jaki sposób wydarzenia grudnia 70 wpłynęły na charakter strajku w sierpniu 80?
O, to taki bardzo, bardzo ciężki czas dla mnie, dlatego że wiosną 69 roku, jak to się mówi, ludowa ojczyzna powołała mnie do służby wojskowej. I po szkoleniu na szkole podoficerskiej trafiłem do, jak to się mówi, jednostki bojowej. Ta jednostka bojowa to był Pruszcz Gdański. Jak wiecie, w Pruszczu Gdańskim jest lotnisko, tam stacjonowały helikoptery, które czynny udział brały w tym, co się w grudniu działo. W cudzysłowie. W każdym bądź razie sytuację miałem taką, że ja, będąc w tym czasie w wojsku blisko bardzo Gdańska, Wybrzeża, a mój ojciec strajkował w Stoczni Gdańskiej, bo był pracownikiem Stoczni Gdańskiej w tym czasie. Mogło tak być, że w jakimś momencie syn przeciwko ojcu przez władzę ludową mógł być postawiony. To był bardzo trudny czas dla mnie. Bardzo trudny czas. W każdym bądź razie to jest rok 70, a muszę wam powiedzieć, że później po roku 70 też od czasu do czasu wychodziło takie pisemko, nie wiem, czy słyszeliście, robotnik.
To pisemko też kolportowałem, pomagałem kolportować, to raczej drogami kościelnymi, po mszach się rozdawało, rzadko kiedy na zewnątrz, dlatego że służby bezpieczeństwa naszego komunistycznego wtedy państwa bardzo skrzętnie pilnowały, żeby te informacje do ludzi nie docierały, żeby ludzie nie wiedzieli tej prawdy, którą wiedzieć powinni, tylko wiedzieć tą prawdę, którą władza w tym czasie przekazywała ludziom.
Jak wpłynęły dramatyczne wydarzenia roku 1970 na pana postawę i późniejszą pana działalność?
No to tak jak już wcześniej powiedziałem, trochę rozwinąłem to bardziej, tą pierwszą moją wypowiedź. Bardzo to gdzieś, mówię wam, wewnątrz, we mnie zostało, bo w tym czasie też bardzo tak zwana bibuła i podziemne wydawnictwa zaczęły na wierzch wychodzić, być kolportowane, roznoszone. Tej informacji jeszcze więcej dochodziło. A muszę wam powiedzieć, bo jeszcze sobie taką rzecz przypominałem, że no w domu też, teraz można szeroko mówić o tym, w domu też się słuchało stacji, których się słuchać nie powinno. Taki jak głos był bum, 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 to było tu Radio Londyn. I słuchało się tego, czego nie mogło się w rodzimej ojczyźnie, w mojej ojczyźnie usłyszeć. Albo Radio Wolna Europa. Z hukami, trzaskami. To znaczy ja tego nie słuchałem w tym czasie, ale podsłuchiwałem, że moi rodzice słuchali. I pewne informacje w taki sposób, gdzie można było młodemu człowiekowi podawać, na pewno były podawane mojej osobie i to też gdzieś wywarło na mnie, odcisnęło powiedzmy jakieś piętno i sposób działania na późniejsze życie.
Co pan uważa za swój największy sukces z tego okresu?
Może. Słuchajcie, ja do Związku Zawodowego Solidarność wstąpiłem dlatego, że chciałem pomagać innym ludziom, szczególnie ludziom z oświaty, nauczycielom, pracownikom, dzieciom, młodzieży, tym wszystkim, którzy w szkołach są skupieni. I zawsze radość sprawiało mi powodzenie interwencji. Powodzenie interwencji, załatwienie i dopomożenie wszystkim tym osobom, które właśnie wymieniłem. Jak się coś złego stało, wiecie, że związek zawodowy jest właśnie po to, żeby te potrzeby ludzkie, nieszczęścia ludzkie móc złagodzić i móc po prostu w nich pomóc.
To chyba by było tyle, no bo cóż, no, cieszyłem się po prostu. Długo moglibyśmy rozmawiać, na pewno to nie jest rozmowa na godzinę czy 45 minut. Długo moglibyśmy rozmawiać na temat tego, wszystko to, a to naprawdę sporo tych spraw było, sporo tych spraw było. Co mogło pomóc ludziom, co sprawdziło im przyjemność, co ulżyło troszeczkę w życiu, było moją radością. Nie zawsze okazywaną na zewnątrz, wewnętrzną taką, ale miałem satysfakcję, że potrafiłem po prostu tym ludziom pomóc.
Jak pan ocenia ten okres? Co według pana było złe w tamtym systemie? Czy były jakieś plusy?
Coś wam powiem, na pewno już słyszeliście o tym, albo pan wasz nauczyciel, który prowadzi zajęcia z tymi, mówił, że nieszczęściem tego systemu było to, że było słuszne to, co ten system mówił, co komunizm, socjalizm wnosił, to było słuszne i to było niepodważalne i nie wolno było nikomu tego podważyć. Kto próbował to zmieniać, to był wrogiem, jak to mówili, klasy pracującej i ustroju. I to się bardzo nieszczęśliwie kończyło. Czego nam w tej chwili brakuje? Przepraszam, że tak mówię w ten sposób. Opieka socjalna. Jak to po rosyjsku się mówiło, była taka urawniłowka, że każdemu porówno się dawało. Jak głodował, to każdy równo głodował. Nie mówię o tych elitach rządzących. Pracę miał każdy, ale to była praca, byle pracować. Co z tego, że pieniądze zarobi, jak nie wszystko mógł kupić. A był czas, że nic nie można było kupić. Więc potrzeba w tym czasie, jeśli mogę tak powiedzieć, żebym tylko nie nadużył tego, właśnie tej opieki socjalnej. To, żeby można było pójść do lekarza, żeby rodziny w ubóstwie nie żyły. To nie chodzi o to, żeby wszyscy mieli porówno. Niech mają mniej, mniej, więcej, ludzie, którzy chcą pracować, potrafią zarabiać, dobrze, solidnie pracują, niech zarabiają, niech mają więcej. Ale nie może być takiego ubóstwa, jakie w tej chwili w Polsce jest. Jest straszne ubóstwo. Co z tego, że jest dużo w sklepach, jak ci ludzie nie potrafią sobie tego kupić. To chyba to, żebyście mnie źle nie zrozumieli, bo tak w pierwszej chwili zacząłem szukać myśli, cóż wam podpowiedzieć. Co takiego dobrego było, jak żeśmy wszyscy ludzie w tamtym czasie pracujący, działający, narzekali. Narzekali ci, co troszeczkę się interesowali polityką, tym, co się dzieje wokół Polski, co dochodziły do nich informacje, szczególnie tu w miastach portowych, gdzie rodziny miały członków swoich rodzin na statkach, które pływały za granicą, które różne informacje z zagranicy przywoziły, gdzie było wiadomo, co jest w sklepach, jak ludzie żyją.
Jak wygląda demokracja prawdziwa, to szybciej właśnie. I podejrzewam dlatego właśnie, że tutaj w Gdańsku i Gdyni przede wszystkim zaczęły się te przełomy i działy się te sprawy, które później ważne były dla Polski i pewnie nie tylko dla Polski.
Czy jest coś, co chciałby Pan przekazać współczesnym młodym ludziom?
Chciałbym wam jedną rzecz taką bardzo ważną przekazać, żebyście doceniali to, że macie swoją ojczyznę, jest demokracja w tej ojczyźnie, ta demokracja troszkę nam do życzenia pozostawia, żebyście tak zmieniali tą demokrację, żeby mogło każde pokolenie, w każdym wieku człowiek w naszej ojczyźnie mógł korzystać z tego. I bardzo was proszę, nie używajcie nawet w złości, w jakichś takich skrajnych przypadkach powiedzenia w tym kraju albo tu żyć nie można. To jest zawsze wasza ojczyzna, bez względu na to, jaka by była, chyba żeście się wszyscy tutaj urodzili. Może nie. A jak nie, no to zamieszkaliście tutaj, chcecie mieszkać. Od tej ojczyzny wymagać trzeba i tej ojczyźnie trzeba jakby trochę serca dawać też.
Jaką Pan sytuację sierpnia 1980 roku ustawiła Panu najbardziej w pamięci?
Utkwiła.
Utkwiła.
W 80 roku. No to chyba tak jak wam mówiłem, ten moment, ten początek, kiedy zaczęło się tworzyć struktury związkowe. Kiedy z tą delegacją do stoczni żeśmy się udali, kiedy żeśmy spisali, to było blisko 100 postulatów spisanych. Większość z tych postulatów trafiła jako postulaty środowiska oświatowego z całego kraju. To tu się jakby zręby tworzyły. Tak sobie przypominam, to był taki moment, taka euforia, takie zadowolenie, że jest, że ludzie są wolni, że tyle ludzi jest, że Solidarność w tamtym czasie, jak wiecie, miała prawie 10 milionów ludzi. Nazywano to ruchem społecznym, bo pewnie tak było, że to nie od początku było związkiem zawodowym. No i później bardzo się cieszyłem, kiedy Solidarność jako związek zawodowy została w sądzie zarejestrowana, czyli była pełnoprawnym, niezależnym, samorządnym związkiem zawodowym. I to by było tyle. Na to pytanie, jeśli zadowalam was, a jak nie, to proszę jeszcze dopytywać.
Czy zostało coś dziś z tych emocji?
Na pewno, na pewno. Nie wiecie o tym, ale wam powiem, bo może słyszeliście, że człowiek z wiekiem staje się jeszcze bardziej wrażliwy, bardziej sentymentalny, bardziej wspomina to, co w młodych latach się działo. Jak się niektóre rzeczy, nawet jak tu z wami siedzę i o niektórych rzeczach zaczynam mówić, to takie pewne wzruszenie i pewne takie, jak to się mówi, zakorkowanie wymowy robi. Że człowiek przypomina sobie ten czas, trudny czas. Trudny czas był dla mnie, tak jak mówię wam, bo ja byłem młodym człowiekiem, miałem trójkę dzieci, małżonkę. Byłem jedyną osobą, która je utrzymywała. I tak człowiek nie wiedział wtedy, stał na rozdrożu, bo rodzina jest bardzo ważna. Zawsze były bliskie mi te cechy: Bóg, honor i ojczyzna, rodzina. I to tak zostało.
Jaka była sytuacja pana i pańskich kolegów Solidarności i jakie według pana były jej konsekwencje?
W stanie wojennym.
W stanie wojennym.
A no właśnie, w stanie wojennym. Tak jak już wspominałem, ta radość i euforia nie trwała zbyt długo. Dlatego, że w grudniu 1981 roku został wprowadzony stan wojenny, nad którym do tej pory się dyskutuje, że był niesłuszny, że mała garstka ludzi postanowiła o tym, że się bardzo wielkie ograniczenia ludziom wprowadziło, to zapewne słyszeliście, że nie można było telefonować, telewizji oglądać, radia słuchać. Prasa tylko wybiórcza, ta Komitetu Centralnego partii tej rządzącej partii robotniczej, wychodziła sporadycznie. Wszędzie wojsko, wojsko. To był czas zimy, kiedy jest mróz, śnieg. Był moment taki, że do pracy się nie poszło, szkoły nie funkcjonowały, później to próbowali do jakiejś tam normy na tamten czas wprowadzić, wolno tak powiedzieć. Był to bardzo, bardzo, bardzo trudny czas. 81 rok aresztowania. Może nie bardzo, ja byłem nękany rewizjami. Jeździłem samochodem wtedy. Ciągłe zaglądanie do bagażnika i szukanie czegoś, czego znaleźć nie można było. Jeżeli szedłem, a akurat trafiałem na patrol zomowców czy milicjantów, to najpierw przeszukiwano teczkę, którą niosłem, a później normalnie wytrząsano na ziemię czy na śnieg, że broń Boże, coś tam się... Ale parę razy zdarzyło się tak, że miałem jakąś tam bibułkę w środku i miałem znaczki i nie znaleźli tego. A muszę wam jeszcze powiedzieć jedną ciekawą rzecz, nie wiem, czy pan Stanisław o tym wspominał wam. Młodzież w tym czasie taki symbol wymyśliła.
W klapach nosili oporniki. To jest taki element elektroniczny. Opór, oporniki. Malusieńki. On z dwoma drucikami był, więc bardzo łatwo się w klapkę wpinał i nikt się specjalnie nie mógł przyczepić. Nie? No, opornik miał wpięty. W środowisku było wiadomo, że to był opór przeciwko temu, co jest. Przeciwko komunistom, przeciwko stanowi wojennemu. I te oporniki młodzież w ten sposób, młodzież chyba szczególnie szkół ponadpodstawowych wtedy. Wtedy były dwa poziomy, nie tak jak teraz trzy poziomy. Jeszcze gimnazjum w tej chwili jest. Także te oporniki nosiła. W najrozmaitszy sposób. Jak zbliżała się rocznica Konstytucji 3 maja, to jakieś miniaturowe kokardki się wymyślało. Takie, żeby nie dały do zrozumienia osobom niezainteresowanym, o co chodzi. Czyli młodzież w tym momencie, starsze dzieci, młodzież, potrafiły znaleźć takie rozwiązania. Zresztą zajmowały się kolportażem. I jeszcze jedna taka ciekawostka. W okresie stanu wojennego funkcjonowało Radio Solidarność. Nie wiem, czy słyszeliście o tym. Taką sygnaturkę miało. I wtedy ktoś zapowiadał. I to nie było z jednego miejsca nadawane, tylko przypadkowo radiostacje były takie przenośne, montowane, stawiane gdzieś na budynkach, na wieżowcach i stamtąd w jakimś tam okręgu na fali radiowej, gdzie normalnie stacja państwowa nadawała, wchodził ten głos i podawali informacje, co się w ojczyźnie dzieje. Bo niestety przepływu informacji nie było. Była tak duża cenzura, tak jak wam powiedziałem, w pierwszych momentach nawet w ogóle telewizji, radia, ani telefonów nie było. Wszystko było powyłączane. To takie kilka ciekawostek z tamtego czasu.
Co pan sądzi o znaczeniu strajków majowego i sierpniowego w 1988 roku i jakie organizacje podziemne je wspomagały?
Moi drodzy, mimo tego, że środowisko to z tego takiego oporu demokratycznego, z Solidarności, która wywodziła się z roku 80., w jakiejś części funkcjonowało, to jednak znaczna ilość, bo to było przecież w tamtym okresie, tak jak wam mówiłem, prawie 10 milionów ludzi. Zaprzestało funkcjonowania. Byli zastraszani przez organy administracji państwowej za swoją działalność. Ta działalność była bardzo, bardzo utrudniona, tylko można było, jak to się mówi, w podziemiu działać, gdzieś w skrytości, gdzieś w jakichś specjalnych, ukrytych mieszkaniach, pomieszczeniach, tworzyć prasę, przekazywać sobie wiadomości i w jakiejś tam szczątkowej formie funkcjonowały te struktury Solidarności, która powstała w roku 80. Natomiast No, Konfederacja KPN bardzo pomagała. NZS to była nowa organizacja studentów niezależnych. Młodzież Walcząca, Polska Młodzież Walcząca, znak, który pochodzi z czasów Powstania Warszawskiego, często na murach był rysowany. No i powszechne teraz takie dla przyjemności graffiti jest robione przez waszych rówieśników albo osoby starsze, młodzież, a w tym czasie się robiło wszystko to, co się miało w sercu, a nie można było wypowiedzieć, to się malowało na murze. Malowało się właśnie logo Młodzieży Walczącej, malowało się napisy Solidarności i malowało się hasła, krótkie, zwięzłe hasła. Rozrzucało się ulotki. Było tak właśnie, o, tak jak z tym radiem było, że ulotki całymi paczkami ktoś brał, wchodził gdzieś wysoko na wieżowiec i rzucał z tego wieżowca i uciekał, żeby go nie złapali. A te ulotki spadały i ludzie czytali, jakie są bieżące, prawdziwe informacje w naszej ojczyźnie, co się wokół ojczyzny dzieje, bo też informacje nie docierały, jak reagują państwa sąsiednie, mniejsze, większe.
Jak pan porównuje lata 80. do czasów obecnych?
Trudne pytanie o tyle, że wtedy był czas, 80. lata, to tak jak mówię, to jest bardzo szeroki czas. Stan wojenny, tworzenie związku zawodowego i stan wojenny, 83 zniesienie stanu wojennego i później próba odtworzenia struktur, demokratycznych struktur Związku Zawodowego Solidarność. Ludzie już się bardziej bali, nie byli tak zdecydowani. Było ich zdecydowanie mniej, z tych 10 milionów było kilka milionów. To ciągle topniało, dlatego że ludzi przekupowano, szantażowano w najrozmaitszy sposób, żeby odstąpili od tego. No i tak było do 89 roku. W 89 roku w Gdańsku odrodziła się struktura Solidarności Oświatowej. W Oliwie, przy biskupie, w salce katechetycznej, dużej sali, tak jak aula prawie, było spotkanie organizacyjne. Tam zbieraliśmy pieniądze na pierwszy sztandar Solidarności, tu z Wybrzeża Solidarności Oświatowej. Zresztą mam z tego czasu wspaniałe zdjęcia. Był świętej pamięci kolega, który też w tragiczny sposób zginął, bo znaleziono go utopionego w wodzie, a był takim fotografem, który w okresie stanu wojennego do 89 roku fotografował.
Niewyjaśnione jest po prostu to, że on zginął, ale bardzo dużo zdjęć po nim zostało właśnie z tamtego okresu czasu. I tworzyła się nowa Solidarność. Odtwarzała się, że tak przepraszam bardzo.
Bardzo dziękujemy za wywiad z Panem i rozmowę.